W przepisach ustawy covidowej mamy taką informację, że to tak naprawdę pracownik może wykorzystywać swój sprzęt własny, jeżeli jest możliwe, jest możliwa ochrona danych. Tak? Czyli tak naprawdę można powiedzieć, że to na pracownika zrzucono taką odpowiedzialność za to, żeby on wprowadził na swoim prywatnym sprzęcie takie programy, które by zapewniły zgodność obiegu danych i żeby tajemnica przedsiębiorstwa została zachowana. Ekwiwalent jest bardzo emocjonującym i, i takim trudnym tematem w tym momencie, bo z, z, takiej, z takiego logicznego punktu widzenia, jeżeli spojrzymy na ogólne zasady prawa pracy, to możemy powiedzieć, że to na pracodawcy ciąży obowiązek organizacji pracy i zapewnienia pracodawcy sprzętu, czyli to wynika też materiałów i narzędzi, to wynika ściślej z przepisów dotyczących B H P. Natomiast, więc czy z tego tytułu możemy wywodzić, że pracownik powinien otrzymać za to ekwiwalent? Moim zdaniem powinien, ale nie mamy tego wprost uregulowanego w przepisach prawa, dlatego ta kwestia powinna zostać rozwiązana w przepisach wewnętrznych w zakładzie pracy. Czyli czy pracownikowi przysługuje ekwiwalent, w jakiej wysokości, bo na poziomie generalnym, teraz jak pracujemy w Radzie Dialogu Społecznego nad tą nowelizacją, to się zastanawiamy właśnie, czy na poziomie generalnym da się ustalić wszystkie składniki ekwiwalentu, które powinny zostać wypłacone pracownikowi, czy jednak pozostawić je do ustalenia stronom czy w formie porozumienia, czy w formie regulaminu, czy w formie indywidualnych ustaleń. Więc pracodawcy oczywiście nie mówią, że pracownik powinien pracować bez żadnego prawa do zwrotu kosztów, tylko pozostaje duża wątpliwość, to jest bardzo poważne pytanie, jak tą regulację uregulować.